Siemano, siemano, tu myster Adamo! A w dzisiejszym odcinku dostaliśmy Claasa Dominatora na testy od firmy CLAAS. Napiszcie hashtag CLAAS, a wam przypnę serduszko, poczekajcie chwilę. No i co? Yy, no jest tu CLAAS. CLAAS Dominator. Yy, CLAAS Dominator sto osiem yy, Max czy Maxi, jak zwą, tak zwą. No sobie weźmiemy tak tutaj i sobie tu spróbujemy tak i żeby tak sobie to trochę nie że zrobić, ale widzicie, fajny ten CLAAS, fajny, fajny. Tu sobie wjedziemy. Wiadomo, że tu no zostanie skrawek, to, to sobie wykosimy ten skraweczek. No całe zboże trzeba tu wykosić. To za trochę no pokaźnych rozmiarów. Pokaźnych. Fajny jest ten CLAAS Dominator. Ja go chyba wykupię na przyszły ten. Nie wiem, czy przypadkiem nie pójdę widzowie w John Deere'a. Chociaż dla mnie to pasuje bardziej CLAAS. W John Deere'a w ciągniki to na sto procent na pewno pójdę kiedyś, ale tak to chyba w kombajn jak będę miał kupować, to jak na takie maszyny teraz to klasa Dominatorka. Bo no Dominatora chcę wykorzystać. Oni mi powiedzieli, że yy, na czas trwania jej do nich się mam zgłosić, yy, żeby no po prostu jak będzie bizon. Bizon ma być dopiero za dwa dni, czy tam za dzień naprawiany, także no już ja już po prostu mogę no wykosić wszystkie pola. Na pewno będę chciał widzowie robić takie scenki, że no po prostu no będziemy się bawić. Jezu, no ten ruch uliczny jak mnie wkurza, no. Ten tu zahamuje i jeszcze będzie trudno. Może wy tego widzowie nie słyszycie, ale ja to tak trochę usłyszałam, że mi trąbnął. Mm. Mm, oni też czasami jeździć nie umiem.
No, tu sobie klas. Ogólnie, żeby nam to zaraz nie przejechał urząd skarbowy, że my taką maszynę bierzemy. Bieda, widzowie, bieda! Ameno, do re mi, do re, do re, do re mi. Jedź. Widzowie, to też jest taki trend, jak na przykład, no, wiecie, było Ameno do re mi jeszcze kiedyś, jest jeszcze, no, Artur Przyszykuj Kadzidło. Artur Przyszykuj Kadzidło! Tuduś. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu sobie od razu jeszcze wykosimy to pole, bo to też nasze. Mówię, to też nasze pole, to, to sobie też wykosimy. Od razu ja tam sobie więczmionkę ruszyłem. Myślę, że więczmionkę akurat tam będzie fajnie ruszyć. No a dzisiaj sobie myślę, no w zeszłym odcinku chyba no ruszę pszeniczkę, bo pszeniczka ładna. Ładnie sypie. No wiadomo, że ten dominator no ma duży zbiornik. No ale no. Wykosimy, no spokojnie wszystko, Zetora przyprowadzimy. Nie wiem, czy przypadkiem Zetora ten, czy przypadkiem nie weźmiemy trzydziestki i tego, tego. No, trzydziestki i wozu. No, byłoby fajnie. Ogólnie to gospodarstwo jest takie fajne teraz. Ja jak polubiłem ogólnie to gospodarstwo. Dobra, tylko tutaj to my sobie wjedziemy. Tak. Jedziemy. Dobra, i tu sobie tak wjedziemy, widzowie, wjedziemy sobie ładnie. No, ładnie pszenica rośnie. No rośnie, no już wyrosła, ale ładna jest pszeniczka. Ulala, pszeniczka. Ty, żebyśmy tu widzowie drzewo nie zahaczyli. To szkoda pytera. Zresztą będę musiał i tak sprzedać za naprawę albo za to płacić. A firma ta taka tania nie jest!
No to wiadomo. Ciekawe, może od firmy CLAAS bym wtedy iść na testy poprosił o kombajn taki starszy najlepiej, takie starsze maszyny ja lubię. Albo Fortnite'a, widzowie. Też możemy ogólnie Fortnite'a wziąć. Bo ja wam pokażę. Mm, mm, też taki temat jest trochę bliski, ale możemy sobie wybrać takie klasy albo Fortnite'a. Fortnite'a, no taki klas też taki za nowszy, ale takiego klasa, no, takiego to może, no może tak też takiego. Też wiecie, a wtedy to ja bym już musiał przyczepy, wtedy ja podczepię do tyłu, bo tam wiadomo, że ja nie mam z kim robić tego. No. Yy, akcji kiszonka, akcji kiszonka, no, akcji kukurydza, jak zną, tak zną. osiemdziesiąt już mamy procent, widzowie. Nie no, oby to starczyło na drugie pole, bo jeśli to no nie, to nie będzie starczyć. Mm. Także no. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Plaska za naczepę. Lecimy. Nice to meet you. Hello, I am mister Adamo. Dajemy, dajemy, dajemy pełną parą żniwa, to pełną parą i my. Lecisz, klasik. Klasika to ja widzowie mocno wierzę. To dobry sprzęt jest. Może to nie mój, ale dobry, jak nie wiem. Ja nie mogę i mijak. Jezu, będzie trzeba tu na górkę wrócić. Błagam, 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 niech mi starczy to. Błagam, błagam, nie, nie starczy. trzy procent, nie no, jeszcze dwa procent mi nie starczy. Dobra, i tak tu widzowie będę mijać. Dobra! Lecimy po przyczepy. Zobaczmy jak on to roz... Ulala, ja się chyba na klasę zdecyduję. Sobie szybko pobiegniemy. Szybko, szybko. Mówię, po klasa sobie szybko biegniemy. Biegnie, biegnie, biegnie.
Ogólnie tu ma być budowane O S P. Nie wiem kiedy, ale ma być, na pewno. Weźmy sobie Zetorka. Zetorka, naszego Zetorka! Leć, leć, Zetor! Mocno, mocniej, mocniej! Dawaj, dawaj! Najpierw chyba będziemy na... Nie może sypać. Dobra. Oj, oj! Idealnie. Ale widzowie, wy tak w realu nie róbcie, jak jedziecie na przykład autem albo rowerem, bo no to jest gra i po prostu ja sobie tak wyjeżdżam. No i to. Tu widzicie. Pole tu jest skoszone. Teraz tutaj sobie zajedziemy. Nie no, tu widzowie sobie na sto procent wjedziemy. O. Psy, psy, psy. O Jezu! Co? Procent. Błagam, weź podjedź. Jeszcze. Jezu. Nie mogę, widzowie, nie. Tu to musimy w ogóle schować, żeby wam tu ten... A jak to w ogóle wygląda? Poczekajcie. No tak średnio. Dobra. Zostawimy go sobie, że tak. Ruszył torpeda, klasie. Liczy się twoja moc. Nie no, ale ogólnie chwalę tego Claasa. Naprawdę bardzo ładnie jest wykonane to wszystko. Claas, naprawdę spoko marka, polecam. Też no wiadomo, że droga jest ta marka. Ale ogólnie kombajn od nich ten to dobra, no super kombajn. Przywykłem, że tu nie ma z tyłu tych takich opon do traktora. Ciągnika raczej nie traktora. Chociaż wy to widzowie nazwiecie ten traktor, a ja to nazwę ciągnik.
Widzowie, poprawna nazwa. Ciągniki. Ciągnik. Widzowie, to jest taka poprawna po prostu nazwa jak dla mnie. Nikt tego nie wiem, czy to poprawna, czy niepoprawna. Dobra, my sobie tak czy siak polecimy. Te skrawki tu, co nie wykosiłem, musimy je skosić. Tu najpewniej będzie dawany widzowie obornik. Yy, także no. E, jutro może po szkole, bo ja ogólnie chodzę widzowie do szkoły. To jutro może po szkole, e, no po prostu e, z Alanem. Link macie do jego kanału w opisie. Także no, dobra, tu już jest? Tu sobie widzowie weźmiemy to, tak? Służ. A my tymczasem sobie chyba polecimy. No, pole, albo od razu w sumie na gospodarstwo pojedziemy wysypać. Bo ja już widzę, że czas antenowy już po prostu no schodzi. Mamy jakieś dwie minuty. No już dwie minuty. Dobra, dobra. Yy, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jutro ogólnie z Alanem, bo ten Alan, co wymieniłem go, czego tam nie wymieniałem, yy, już nie wiem, ale pozdrawiam jak coś, to jeszcze raz, czy tam nie wymieniałem, czy coś. Yy, Alana, Janka, Rysia, Szymona, yy, Franka, Adriana yy, i pozdrawiam jeszcze Kubę. Także no. I Olka jeszcze pozdrawiam, mojego braciaka Ola. Braciaka, no co brata w sumie, bo on jest ode mnie starszy. Wyciągaj Z, Zetor, wyciągaj, chciałem powiedzieć Ursus widzowie. Wyciągnij, co ty na dwójce lecisz. Co mi tu zbijasz? Co ty mi tu zbijasz, e? Zetor z siebie. Zresztą Zetor będzie do naprawy i firma jakaś mi przyniesie ciągnik, albo był. Ja ogólnie, ja bym się cieszył jakby. Patrz! Tu kukurydzę zasiał!
Dobra, tu sobie weźmiemy. Jedź. Fetor, no. Co ty taki słaby? Co ty taki słaby? Biegi, biegi się liczą. Patrz, i zbija, widzowie. Naprawdę. No, no widzowie, jednak obciążenie, no. No on jak tam szedł, to on był na górze, no to wiadomo, że normalnie prosto szedł, no ale on wiadomo, że z górki, ale to aż tak źle na tej górce idzie. Czekajcie, bo mi tu... Idziemy, no jedź! Zetor, no Boże, nie, Zetor, jedź, jedź, jedź! Jutro ogólnie po szkole może coś nagram. Jeszcze wam. Albo nawet i zespół wam vloga wrzucę. Ja, ale to ja bym już musiał być nieźle szurnięty, żeby wam wrzucić vloga ze szkoły. No jak sobie wezmę telefon i będę nagrywał, później kurde uwaga do dziennika i tyle z tego będę miał. Uwaga jest więcej warta dla mnie niż ten kanał w sumie nawet. Tak wam powiem. No jedź, Fetor, Fetor, jedź! No co tu się dzieje? Mi widzowie, co tu mi się dzieje? I wpadajcie do Allana na kanał, jeszcze raz wam mówię, bo on, no, on będzie, on tam gra w Roty Klika, chyba w Tumbla, Brawl Stars i co tam jeszcze w Minecraft. Także no wpadajcie, ja w Minecrafta i w Brawl Starsy już raczej grać nie będę. Także no! Jedź, że no ile można? Piątka! W sumie i tak już dojeżdżamy, to spuszczę trochę na czwórkę. Dobra. Mm. No, bo jeszcze na pierwszym, no to git. Chuj, chuj, bawmy się. Dobra. Leci, leci pszenica. Leci, dobra. Teraz tylko tutaj wywalić tu stąd pszenicę. Gdzie? O. Nie akurat. Przycisnę No i dobra. Także w dzisiejszym odcinku to by chyba było na tyle. Widzowie, w dzisiejszym odcinku to raczej by było na tyle. Co ja wam mam powiedzieć? Ja się z wami żegnam, albo widzowie jeszcze sobie... No nie, po co? Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by już było na tyle, naprawdę. Ja się z wami żegnam i na razie, cześć.